Witam wszystkich serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj kopiemy dołki pod drzewa. Także taka się praca trafiła. Jutro prawdopodobnie sadzenie, ale wydaje mi się, że jeszcze też będziemy kopać, bo to sporo tego będzie. Dziennie między trzysta chyba czterysta dołków. Ciężko to policzyć, bo czasami też drzewa były.
No, tak.
Także tak to wychodzi. No zależy, jaki grunt jest. Tutaj akurat był gorszy grunt. Tam kawałek był taki, że dosłownie piasek, także tak to wygląda. Co, Piotr, masz do dodania odnośnie tej pracy?
Dzień dobry wszystkim. Ja bym to nazwał jako powrót do przeszłości. Rok temu, czy rok temu się mówi, czy rok? No nieważne. Sadziliśmy tutaj kanzi. Tak, kanzi. Te kanzi e, okazało się błędem i za dużo było choroby, czyli raka. Zostało to wyrwane. Tutaj jest pozostałość, przepraszam, że palcem. E, I co się teraz dzieje? Pod tą kap, to się, to się nazywa u nich Cabrio Cup z holenderskiego. Nie wiem dlaczego Cabrio Cup, ale Cabrio Cup. Jest super grunt, naprawdę fajnie się kopie piaskówką. Natomiast tutaj zobaczcie, jaka jest masakra. Wszędzie korzenie. Co tu będzie sadzone? Jak znam życie, pewnie jakaś odmiana, której nigdzie nie było, bo oni tutaj krzyżują te wszystkie rasy, albo jakiś Elstar. Myślę, że Kanzi na pewno nie. Kanzi to jest tam u sąsiada za płotem, to jest tragedia, osiemnaście hektarów i nasi znajomi, nawet powiem rodzina to kolegi, e, zarabia pieniądze na tym, że czyszczą raka. E, cóż mogę powiedzieć? Po wczorajszej fajnej, fajnej akcji na innej firmie, dwadzieścia pięć kilometrów chodzenia i sprawdzania tych właśnie wężyków, dostaliśmy bonus od naszego szefa, mamy czartera. To jest normalne o tej porze roku, dlatego że u nas w firmie nie ma aż tyle pracy, a gościu nie jest głupi i sobie po prostu nas czarteruje. Cóż mogę powiedzieć? Ciężka praca, takie same pieniądze, burzyć się nie możemy, no bo mamy te fast kontrakty, te stałe umowy i po prostu musimy pracować. Da się, da się wytrzymać cały dzień, tylko trzeba sobie racjonalnie siły rozłożyć. Ale mówię, zwróćcie, jeżeli macie chwilę tam na Łukasza kanale, to samo robiliśmy dokładnie rok temu. To tyle. Cóż ja mogę jeszcze powiedzieć? Musimy kopać. No.
Tak, no maj to jest właśnie takim miesiącem innych prac, wiadomo, po cięciu, które czasami jeszcze w kwietniu trwa, później są jakieś tam drobne porządki i tak dalej, no i później takie właśnie prace typu jakieś tam sprawdzanie szlangów, trochę wiązania wcześniej było, no teraz kopanie, jakieś sadzenie.
Tak. Tak. Tak, tak, tak. No będzie, słuchajcie, jeśli, jeśli mogę, przepraszam, przerwałem. Zaczyna się też prześwietlanie już niedługo, prawda? A, robienia światła, ale w tym roku jest wszystko za późno. Myślę, że prześwietlanie końcem maja ruszy. Natomiast tam przerywka, bo tam były pytania na Łukasza kanale, nawet jedna tam pani się ogłaszała.
To jest, też będzie później. Mimo wszystko, wszystko się opóźni. Myślę, że połowa e, czerwca to jest taki start tego, tego dółu.
Na przerywkę, zbiory początek września.
Tak. Tak.
Takie normalne, bo tam będą wcześniejsze odmiany, jak zwykle trochę wcześniej.
Tak, sto procent. sto procent, tak. Tak. Zbiory, słuchajcie, zawsze y, były w sierpniu, no niestety w tym roku będzie, z tego co wszyscy mówią plantatorzy, bo pracujemy w różnych firmach, to jest drugi, trzeci styczeń, yy, <laughs> Boże, wrzesień, wrzesień.
Stycznia, tak.
W styczniu zbiera się chyba w tym, w Argentynie.
Tak, może tak być.
No, to tyle. To tyle.
Dobra, jeszcze nam zostało parę minut, parę dołków i
Tak, aha, jeszcze wa- ważna rzecz. Tutaj pracuje się od pół do ósmej do pół do piątej, bo to jest firma państwowa i wszystko idzie na papier, na legal, tak?
piątej.
Nie ma wałka żadnego. To tyle. Pozdrawiam wszystkich.